Użytkowanie wieczyste to forma własności będąca spuścizną minionej epoki. Sukcesywnie następują przekształcenia tej formy we własność, jednak proces ten w wielu przypadkach nie jest prosty. Nowelizację ustawy, w znacznym stopniu ułatwiającą przekształcenie na własność, opracował wrocławski poseł na Sejm Stanisław Huskowski.
We Wrocławiu i na Dolnym Śląsku, a w ogóle na ziemiach zachodnich, dla wielu ludzi, którzy są właścicielami gruntu w pewnym cudzysłowie, czyli są użytkownikami wieczystymi gruntu, to użytkowanie wieczyste jest pewnym problemem, powiedziałbym, psychologicznym, ale też i finansowym. Ustawa po pierwsze pozwoli użytkownikom wieczystym, którzy posiadają grunty nie na cele mieszkaniowe i nie na rolne, tylko na przykład na cele gospodarcze, pozwoli im żądać uwłaszczenia, czyli przekształcenia użytkowania wieczystego we własność. Temu oczywiście towarzyszy opłata przekształceniowa, ale którą zresztą określa rzeczoznawca, ale można starać się o bonifikatę i takich bonifikat będą miały prawo udzielać gminy na gruntach gminnych i wojewodowie na gruntach Skarbu Państwa. Po drugie, ta ustawa pozwala mieszkańcom, którzy chcieliby się uwłaszczyć, a mieszkają we wspólnotach, czyli na przykład blok, brama, gdzie jest wielu lokatorów, czy właścicieli, czy współwłaścicieli de facto gruntu, który znajduje się pod domem. I dotychczas wszyscy musieli właśnie tacy właściciele czy współwłaściciele we wspólnocie musieli jednocześnie, jednomyślnie wystąpić do urzędu z wnioskiem o przekształcenie. W tej chwili wystarczy większość.